Tak. Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Tomir. Dzisiaj jesteśmy na serwerze TeamCraft. Chodźmy do lobby, pokażę wam wszystkie serwery, jakie są dostępne, bo TeamCraft to jest tak jakby wiele serwerów, na które możemy iść dopiero na inne, a z którego możemy iść dopiero na inne. Tak, tutaj jest... Oj, muszę się załadować. A, fajnie. Tak. Tu mamy, tak, jest serwer Creative, Skyblock, For Fun, Watercraft i Survival. Dzisiaj pokażę wam serwer For Fun, na którym ja sam gram. Tak, jest... Wchodzimy pierwszy raz, pojawiamy się tutaj na spawnie, dostajemy tam podstawowe itemki, takie jak kit star. Jak? Kit, chwila. Okej. Tak, firewall, panel gracza startowy. No, jakieś tam startowe itemy, tam chyba skórzane kudry, mieczy, kilof i tak dalej. W ogóle to. Na tym serwerze zresztą z VIP-em, super VIP-em, co mi daje, że mogę mieć kolorowy nick i pisać na kolorowo. Miałem swoją gildę, ale usunąłem, bo 14 grudnia mają być usuwane wszystkie frakcje, bo serwer zostaje zmieniony na wersję 1.7.2 w końcu. Tak, teraz słuchajcie, pokażę wam moją działkę. Tak, to jest moja działka. Moja stara działka oczywiście. Tutaj nic ciekawego nie ma oprócz tego magazynu, tylko muszę jeszcze przenieść na nową działkę. Mamy kół, jakieś tam kilofy, bla, bla, bla. To jest moja skrzynka, to jest mój kolega jeszcze gra ze mną. Dobra, chodźmy na tę moją drugą działkę. Tak, to jest nowa działka wybudowana. Ja tak zarabiam. Chwila. Ja zarabiam tutaj, kopiąc i potem przepalając i tak dalej te itemy, potem sprzedaję. Według mnie to najlepszy sposób na zarabianie pieniędzy. Sorry, ktoś tu pisze do mnie. Tak, teraz omówmy to coś, co za mną chodzi. Tak, to jest szkieleton. Kiedyś jak coś to wam wytłumaczę, jak można go zdobyć. Jednak go mogą mieć tylko osoby posiadające rangę. Tak, to nazwałem go Varus, on walczy ze mną, gdy się z kimś bije, on pomaga mi, no tylko tyle w sumie, pomaga mi zabić inne osoby. I czym wyższy nabijam się level, ale no to kiedy indziej, jak zrobię OPTA filmik może kiedyś. Tak, co tu jeszcze mamy? Mamy warp PvP. Jeszcze jest mini PvP, ale to takie małe PvP po prostu. Tak, tutaj jak widać jakiś frajer stoi. No. Zabiję go może, czekajcie.
No, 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 Parus. A, zbroi teraz ma. Dobra, zabiję. Straciłem powera, ale to nic, póki i tak nie mam. Tak, tutaj mam moje EQ, sobie mogę ubrać teraz. Dobra, jeszcze tak szybko, jest wart sklep, no, w którym możemy kupować itemy. Już mniej więcej wam wytłumaczyłem, jak się ten zarabia kasę. Sklep ogólnie fajny, ale no, niestety. Trochę ceny są, kupujesz na przykład coś za 10 tysięcy, a sprzedajesz za 7. To jest takie trochę nie do końca, no ale co zrobić. Ojej, no to co, chyba tyle. Jeszcze tylko się z wami pożegnam. A, jeszcze zapomniałem. Ogólnie polecam ten serwer. Naprawdę warty polecenia. Jeszcze po aktualizacji będzie naprawdę bardzo dobrze, myślę. No to co, trzymajcie się, zagrajcie na tym serwerze. IP do niego dostaniecie w opisie, a zresztą jak sam ma nazwa jego mówi, to jest TeamCraft. No ale co, no to siemka.